Czy to się nagrywa?
Ja was widzę.
Nagrywa się.
Witam, witam.
Siema. Odcinek z Bedwarsów.
Siema widzowie.
Dzisiaj mamy ze mną Abes
Jestem.
i AdiWymiata.
Adruk.
No.
AdiWymiata masz na YouTubie.
Już nie, no właśnie, nie, no ta.
<laughs> No, to mówię.
Zapomniałem. I na Twitchu też.
A jestem jak zwykle Spidi.
Twitch TV /AdiWymiata podłoga. Przepraszam.
Miał odcinek z Minecrafta inny, ale nie, więc jest ten. No, w nowym roku już jest. No i zaczynamy grę.
No tak. Gdzie są?
No tak właśnie jest.
Kto bed?
Ale mi oczy przycięło.
Ja bed.
Gdzie wy tu? O.
Co ty robisz, Spidi?
Patrzyłem na maskę moją, bo mi oczy tak przycina.
Masz te... Gdzie tu jest sklep?
No dobra, ale jeszcze dwa. Speed, zbieraj, debilu.
Dobra, dobra, nie denerwuj się tak.
Lecę, lecę już tam na nim.
Dobra, lecimy. Poprzednia rundka była wygrana, rozgrzewkowa. Ta pewnie też będzie.
No zobaczymy.
Bo jesteśmy koksami.
<laughs> A dobra, myślę, że spadłeś, tak mi się migło coś.
A, za mało bloków, no dobra. Lecimy po więcej.
No musisz więcej kupować zawsze.
Właśnie teraz...
Musisz mieć zapas w koło, chłopie. Nie wiem, o czym ty myślisz.
Bo wtedy łatwiej wychodzi.
A, i wszystko jasne. No i tu, i teraz łatwo będziemy mogli
Uy, ty jakieś inne pułapki tu są.
Jest chyba przyzwyczajenie sferko.
tam podejść.
Ale co?
Ten mur. Mur trzeba zrobić.
Ej, spadłem!
Debil.
Debil.
<laughs> Speedy debil spadł.
<laughs> Tak było. Ale dobra. Lecę po diamenty już.
No niebieskich już nie ma.
No, niestety ich obili. Albo stety.
Dziwisz
No, słabi jacyś byli.
Chłopie. Dziwisz się.
są dupki po prostu.
Mózgu.
Czerwoni są nas. Na środek już się budował.
Lecę na zielony.
A my mamy na środek wybudowanie, czy nie?
Nope.
A to dobra.
Nopę.
To może nas nie zjadą teraz.
To zbudują i po nas wtedy łatwo.
No nie, wtedy my ich obijemy. Ej, co kupić za diamenty?
Daj mi je. Daj mi to. Daj mi to.
Wiesz co, weź coś mocnego może.
No masz.
Możesz sobie miecz diamentowy zrobić na przykład.
Serio?
No.
No widzisz.
Ty sobie kupiłeś pułapkę, nie?
Yep.
Yep. Jak w tym! Wojny magazynowe. To mi się <laughs> skojarzyło teraz.
A obił mnie. Spadłem.
Kurde, ja na zbrojkę lepszą zbieram.
Uwaga, od boku na zielonych.
A którego boku? A, widzę, no.
Tamtego. I tak ich hobby.
Speedy, zostaw w bazie, my idziemy ich łatwo obić.
Dobra, dobra, na zbrojkę czekam lepszą.
Czerwony spadł właśnie. <laughs> Nie wiem, co on robi tam.
Dobra, mamy już. Odłożę to.
Dobra.
Dla TNT trzeba kupić.
Potrzebuję kuli i tam lecę.
A ja TNT.
Kula daje fula.
Speedy, co ty robisz? Masz zostać w bazie.
Po diamenty szybko idę.
To w skrzynce zostawiam 3 i jak będziesz mieć, to kup ochronę jeszcze.
Dobra.
Okej? Dobra.
Okej. Tutaj, żeby nie spaść.
Czerwony ich tam nie...
No, czerwone to są do waleni.
Co mi taki odrzut?
Chaty pewnie ma.
Bardzo możliwe to jest właśnie.
Ej, idą do nas.
A ja do nich idę.
Czerwony do nas idzie chyba.
Gdzie?
No.
Tak.
Ale nie od ich strony, tylko od innej.
O, widzę. Uciekaj, uciekaj.
O kurde! Zwrócił mnie tak, ja się tego nie spodziewałem.
Dobra.
Obiłeś go?
No, ale idzie kolejny. Nie mam bloków.
Aj.
Co te kule rzucił? Kule lecą. Od dołu. Gdzie jesteś, Adro?
U nich.
Po bloki leć.
Niszczysz im łóżko? Ty leć, ja tu przypilnuję.
A jednak nie.
To ja lecę po bloki.
Jak on diamentowy jest.
Spadł! Sklepałem go.
O. Dobra, tu trzeba tak.
Co, gdzie ich łóżko?
Ajajaj, 4 HP mu zostawiłem. Nie klepie się jakoś dobrze ten chłop.
Leci od boku.
Od tej samej strony, czy nie?
Nie, z drugiej strony. Chciał mnie zrzucić.
To idę połączenie zarwać z tamtej strony.
No nie.
Nie?
Nie.
No to nie. Mam 4 diamenty.
Aj.
Czerwony u nas.
Dwóch idzie.
Idę, idę.
Dobra, jednego wyrzuciłem.
Jeszcze jeden leci. Ue.
Kupić możemy za 6 diamentów?
A nie. Lipa. Miecz muszę sobie kupić.
Ta, idzie, Speedy, Speedy.
Do zbroi czy do miecza? Co?
Zrzuć go.
No i buduję się jeszcze. Ale dobry fireball to był. <laughs> O, nice. Od boku! Speedy!
Ha, bo on tu jest. Ja nie zauważyłem. Ja nie ogarnąłem.
Obiłem go.
Zeskoczył.
O kurde. Dobra, obity.
Ja tu na drzewie jestem.
Ja zginąłem tam.
Dobra. O kurde, 11 diamentów. Dobra.
Może teraz coś kupić.
Wbił nam!
Gdzie?
Gdzie?
Na górę. Co za dzban.
Jednego M nam przyniósł.
Lecę tam na nich.
Już sam po szmaragdy poleciał po zbrojkę lepszą.
No to idź.
Tutaj zacięta walka jest.
Aj, zrzucił mnie.
Idą. O kurde.
Nie można odbijać fireballi?
Można, ja odbiłem.
Jakoś tam można.
Ej, jest, wbił nam.
Jest, jest, jest.
Dobra, wypchnięty.
On też umarł.
Ej, kolejny, kolejny, kolejny.
Dobra, GG.
Gdzie on jest?
Uuu.
Obity?
Do góry wyleciał.
Ej, idzie niszczyć.
Dobra, obity. 4 diamenty.
Umarł.
Obuduj łóżko.
A tym jest wełną czy czym?
Nie no, drewnem albo czymś lepszym. Daj mi złoto. Seba, jak masz.
Ma skrzynce.
Bo sobie kupię, będę snajperem wtedy.
Dobra.
O, idą kolejni. A raczej ci sami. O kurde! Dobra, jeden spadł.
Dostali. Dwóch.
Nie, jeden.
Jeden? No mówię, że dwóch.
No, drugim byłem ja.
Trzech umarli.
Aha.
Spidi, masz złotą jakieś? Nie, bo zginąłeś przecież.
Mhm. Oho, Seba idą. Plecy masz.
5 diamentów mam. Nie, nie bij się z nimi, chłop.
A i spadłem. No, spadłem, bo oni jakieś cztery są.
Leci, leci.
Trzeba zaatakować za niedługo, chyba. Albo czekamy aż łóżka ten. Już by się przydało lepsze zbrojki.
Aj. Spadłem. Tylko przejście mamy? Nie mamy. A od boku idzie. Tego drugiego.
O kurde, idą chyba. Bo mnie zrzucili teraz.
Gdzie on jest?
Aha, chcę strzelić, nie mogę.
Kurde, my tu...
No nieźle.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
No za drzewem siedzi.
Ha?
Idzie, niewidka, niewidka.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie on tu jest?
Tak, on tu wbiegał.
Tu jest, tu jest.
A jest! A mu zbroję widać. Spadł? Nie, jest tu.
To łóżko nam niszczy.
Łe. Co za skurczysyn?
No i spadł.
Zniszczył? Nie.
Nie, żyje, żyje, żyje. Dzień dobry, mamo Spidiego.
A czy dobry wieczór, powiedz, że mówię.
No i już za późno już wyszło. Chciałem się wyciszyć. Na nagraniu było słychać wszystko.
A bez sensu, bo chciałem do niego strzelić jakaś... O, tutaj mogę już.
Nie wiem, kurde, my emeraldów nie mamy w ogóle. Trzeba po zbrojki nakupywać i łóżko obsydianem zabudować.
Ej, niszczy.
Gdzie? Co, niszczy tu?
Ej, to weźcie tam...
O ja.
Bronicie jakoś, czy nie? Czy wracać?
Nie wiem, wszędzie jakieś wybuchy, co to jest?
Ten co robi?
Ja? Ja idę emeraldy zbierać. No co?
O, zrzuciłem go.
Jak on tu przyszedł? Nie ma mostu.
Od środka. No i nie wiem. Może przeskoczył jakoś.
Jak przeskoczył?
No, ten. Na tym jumpie.
Ej, ile kosztuje diamentowa zbroja?
No to ja nie.
Potka.
Ile? Bo mam 6 emeraldów i nie wiem, czy wracać, czy zbierać dalej. Nie wiem, czy to są emeraldy.
Dobra, zrzuciłem kolejną. Seba idzie do ciebie.
No to ty.
A nie, to Speedy był.
To ja, to ja.
Idę ich obić.
Idą!
Ej, idzie chyba do nas, a ja go nie widzę.
Czemu on HP nie traci?
O kurde, kolejny! Bo z regenerację jakąś wziąłem, nie wiem, czy też znowu.
Nie wiem, czy na łóżko czasem niszczą gdzieś. A nie, albo nie, nie wiem.
Weź podnieś i zobacz. No chyba nie.
Co to jest taki zielone te takie kropki?
Aj, no i misja nieudana, ile kosztuje ta stura z diamentów? Weź, to bym miał dla siebie, aj.
Co?
No.
No.
No chyba nie. A co? No to nie było go słychać.
No.
Dobra, to się odciszyłem na nagraniu.
Problem mam.
Jaki?
Gdzie?
Na środku.
Przestawię, o.
Jednak nie gonią mnie.
Seba idę, jak coś. Ci pomogę.
Spadam, żeby być szybciej w domu. Do Ender Chesta tam wsadziłem rzeczy.
Daj gnoja. Aha.
Mhm.
Skąd nie wiesz, jakie on ma hasło?
A ich też łóżko chyba, nie?
A, bo teraz wszystkie zostały zniszczone.
No. Aha.
No. I co ja zostałem?
A, spadł.
O kurde! Pierdzielło mi tu coś w domu. I to w tym samym momencie co ten.
Ej, jednego szmaragda potrzebuję.
Aha, sami siebie wysadzili.
O. 2 na 2 zostało.
<laughs> No bez samego siebie wysadzili.
Ja sobie miecz kupię. Albo nie.
O kurde, co to?
Co, wypadł jeden?
Nie.
A, teleport. <laughs> Go Speedy porobił.
Debil.
Idę ci pomóc, Speedy.
A i prawie spadł.
No i Speedy spadł. 1 na 1 został.
No. On jest przy swojej bazie jak coś.
I kto to zwycięży? Jak to skontruje? Jak to skontruje? Jak rozniesie sytuację?
Ja nie mogę nic zrobić! No to nieźle!
A i drugie miejsce.
Ale strollowałem.
A jak widzicie widzowie, nie było tak źle.
Moja wina.
No nie najgorzej.
Mogło być gorzej. No chyba na tyle w dzisiejszym odcinku.
Myślisz Speedy?
O, do następnego.
A, go nie ma.
Siema.